A no. <clears throat> Witam bardzo serdecznie. Dark Deception. No, nie wiem, czy sobie zrobię po prostu jedną całą serię, raczej będę rzadko wrzucał z tego odcinki, raz na może jakiś czas. To jest dosłownie taki Pac-Man horror, więc no.
Oh, another one. How nice to have some company again.
I o dziwo jest polski język w tej grze.
Come over here. Let's have a look at you.
To jest Beers.
You disappoint me, love. You really do.
Aha.
So many fears. So many desires. I thought you'd be bigger. Don't look so confused. I know everything you've got hidden in that brain of yours. I know all the terrible things you've done. So many good intentions laid to waste. I can see the regret. Eat. Ha! But now your time has come, and here you are, to grovel and beg. You can't go back. Only death awaits you there now.
Okej.
Fear not, love. You've got potential. I see it in you, and I can help change your fate. But if you want a new life, you're going to have to suffer quite a bit to get it.
Okej. Krótko mówiąc, nasza postać no, nie żyje technicznie, jest w jakimś tam innym wymiarze, nie wiem, jak to nazwać. Aha. Beers. Ba Beers Ballroom.
The pieces to a powerful ring are hidden in nightmares behind each of these portals. Find them and bring them to me, and you'll get your wish.
Okej.
Fail, and you'll find there are fates far worse than death awaiting you here.
Spoko, Beers. No to idziemy do pierwszego poziomu, nazwany
Clock's ticking.
Monkey Business. Powiem tak, ja w horrorze nie jestem dobry. Niektóre nienawidzę, ale tę grę akurat, akurat lubię. Monkey Business. Pewnie z jedną rzeczą. Mam... No właśnie. Na easy ustawione, nie wiem czemu.
What a charming little hotel. Bring back any memories?
Kurde. Zapomniałem, że to tu jest. To pamiętam, co zrobi. No, wywali się. Oho.
Chyba ktoś moją windą pojechał właśnie. Tableta jeszcze nie mam, widzę odblokowanego. Będę miał taki tablet, będę widział mapę. Gdzie jest. No, otwieraj. Pym.
Going up?
Też Elevator Music, jakiś tam stworzony przez twórców tej gry. Eee. Aha.
Now listen closely. See those floating bits of crystal?
No.
Those are soul shards. Fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little maze. Each crystal is a remnant of one who has met their end here. Gather them all, and the first ring piece will be yours. One more thing. You're not alone.
Okej.
There are monsters in here, and they're looking for you.
To byłoby, byłoby zbyt proste, jakbym był sam.
Here, you'll need this. It can detect each shard's location. It was left by the last guest to disappoint me here.
No, to spacją otwieram.
A very clever girl, just not a very fast runner. Enough instruction. Break those boards and let's get this party started.
No to biegamy w takim razie. Biegówę będę robił. Dookoła. Muszę tak biegać i zbierać te... Aha, już... Tam, tam był secret. Z lewej strony jest pokój z secretem. Ja na szczęście jestem szybszy. Na szczęście jestem szybszy od nich trochę. Jednakże... No, jak widać... To nie będę robił to z pięćset razy. Ja na S plus, bo to tak samo jest cena jak przy innych typu grach, że masz się S plus. Okej. Za mną jestem w pułapce. I umieram.
Death by monkey? Oh dear, how embarrassing.
Niestety te małpy wiedzą, gdzie jestem zawsze, więc... A przynajmniej te, które zebrałem już kryształy, zostałem w puli. Po prostu biegnę od nowa. Dobra, tam jeszcze coś jest.
It's almost got you. Run!
No ile?
Oh, you're making it pretty easy to root for the monkeys.
Trzy małpy.
Bardzo dobrze się bawię z tą grą, jak wiecie. E, nie przeklnij challenge oczywiście. Jak najbardziej adekwatny do, do tej gry. Mam na trochę czasu. Tam coś biegnie. Te małpy się nie teleportują, one są po prostu zrespione gdzieś. I one biegają i próbują mnie tak oskrzydlić, żeby mnie zamknąć, że tak powiem. Dobra, jakiś klik.
You've gathered half of the shards. I'm impressed. I would have thought you'd have been shredded by now.
No i tak po zewnątrz chyba najlepiej biega. Tak będę musiał jeszcze jedną biegówkę po zewnątrz zrobić. Jakaś kuchnia. Czy tam biega gdzieś? Dobra. Biegówa dookoła. To zebrałem już. trzysta trzynaście szarców, matko kochana.
I don't remember this being here.
Dobra, sekreta odkryję. Za mną. Ja jestem dosłownie troszeczkę szybszy od nich. Nie, nie wiadomo jak, ale troszeczkę. Biegną tam z lewej. Dobra, jeszcze prosto muszę tu pobiec. Teraz mi pokazuje punkty, gdzie są te szarcy. Tu jeszcze muszę zebrać. Okej. Okay. Ta muzyczka jest... Pamiętam, jak ta gra wychodziła, nie pamiętam ile to już czasu, kiedy ta gra wychodziła. Ona nie jest jeszcze kompletna. Muszę dodać jeszcze chyba dwa rozdziały do niej. To jest to szybko. O, to jest bonusik. Uda się. Będę znał pozycję nieprzyjaciół. Jest za mną jeden. Więc powiększyć mapkę na ten moment. Tu jedną małpę tam za mną. Tu jest stan, widzę się zrespił, to go wezmę. Mogę się cofnąć teraz. Dobra, pójdę tędy. Tam z lewej strony jest kolejna. Teraz się skończy stan. Biorę już ten kryształ. Ona pewnie tu pobiegnie zaraz. Nie, biegnie w inną stronę. Pewnie. Może zawróci tam, jak zobaczy, że... Nie, biegnie za mną. Mam nadzieję, że ten widok enemy mi się nie skończy.
Za szybko, dobra. Szybką akcję muszę zrobić. Przebiec tu, bo mnie widzi ta małpa. Ja muszę w prawo pobiec, bo mnie zabije inaczej. Tamta z lewej. Już ich nie widzę. Dobra, to powinienem bez problemu móc zebrać. Ty, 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 ty. Dobra, pobiegnę sobie tędy i tu w lewo. Też nie skupiam się na... Za mną biegnie. Nie ma czasu, żeby tego jednego zabrać. Muszę pobiec tu. I obiec jeszcze raz. To jest patent chyba na to, to że tak dookoła biegać. Jest za mną. Zbiorę te najpierw tu. Kurde, prawie wpadłem w ścianę. Blokowałem, mówi się trudno. Małpę? O nie!
Found you! You are dead. <laughs>
Nie chcę seski. Ja tak, tak się męczę z tą grą nie zamierzam. Ostatnie pięć szarców. Okej. Chyba nie by mnie zaszły. Jest za mną. Się przyjmować nie trzeba. Jest za mną! Dobra, teraz się boss odpala.
Gathered all of the soul shards. The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy. Get the ring piece before Mister Monkey finds you.
Wiem, że mogę tam pobiec. Tak wolę to ostrożnie zrobić. No wiesz, że zdechnę i będę jeszcze raz biegł. Mówi się trudno. No!
In, hurry! That's what you get for monkeying around with a madman.
Ech, zapomniałem, że one się bugują strasznie.
You've gathered all of the soul shards. The ring piece is now exposed, And the monsters will go into a frenzy. Get to the ring piece before Mister Monkey finds you.
Dobra.
Here he comes.
Jezus Maria, się wystraszyłem!
Dead already? That's okay.
Matko, zawał, na, na zawał prawie zszedłem.
Nobody liked you anyway.
O matko.
You've gathered all of the soul shards. The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy. Get to the ring piece before Mister Monkey finds you.
Dobra, muszę zrobić większą obiegówę w takim razie. Jezu, aż się wystraszyłem. Tam biegnie już kucharz.
Run, run!
Dobra, wymanewrowałem je, wymanewrowałem je, dobrze zrobiłem. Szczęściarz ze mnie. Jak na razie. No!
You are dead.
No nie mogę po prostu. Co nie ostatnio są?
You've gathered all of the soul shards. The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy.
Kiedyś mi wyjdzie. Bu!
Get to the ring piece before Mister Monkey finds you.
Bu! O nie! Tym razem pobiegnę w lewo. Ciekawe, co się stanie, pobiegnę w lewo. Dobra, najwyżej zginę. Jest, udało się. O!
Shoot, he knows you're here now. You need to escape. Get to the portal.
To się nas wie.
Hurry!
Otwieraj tę windę! Otwieraj tę windę! Zamykaj tę windę! Za dziewiątym razem się udało, na szczęście. Dobra, nowa mapa się wczytała.
Run, run!
O nie! Gonią mnie.
There's no escape for you, mortal.
O, udało się. No to jakieś eseski, B, C, A, o, dostałem ocenę A, trzysta sześćdziesiąt cztery. Level drugi się udało wbić.
O.
Good. You made it. And I see you met my friend sooner than I was expecting.
No, przyjaciela. <coughs> Okej.
Beers. Still so persistent after all this time.
O, ktoś pisze do mnie.
Do not listen to her, mortal. She's just using you. Give her the ring, and there will be consequences. This is your only warning. Help her, and you will suffer.
Pay no attention to him.
Okej.
His powers cannot reach you here. The ring piece. Place it on the table, now!
O.
It's been so long. The ring is called the Riddle of Heaven. An ironic name, don't you think?
Półką raju.
A demon's power is contained inside it, the creature of infinite cruelty that you just met.
Ten jest.
Complete the ring, and you can use Malak's power to fulfill your darkest desires.
<coughs>
Or so the legend goes.
Okej. Przynajmniej tak legendy mówią.
Eight more pieces to go. Are you ready for another nightmare?
To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dziewiąty to jest ostateczny boss.
I see you.
Spoko.
I'm going to enjoy watching you suffer.
Spoko, Malak. A. A tutaj jest kolejny poziom. Więc no, na razie sobie zrobię przerwę od tej gierki. To by było na tyle. Do zobaczenia w przyszłych odcinkach z Dark Deception. No, cześć.